W prowadzeniu biznesu niezbędne jest często natychmiastowe doradztwo ze strony doświadczonych księgowych, szczególnie z perspektywy zatrudnienia, a także wyboru jego formy. W sprawach związanych z księgowością oraz kadrami jesteśmy jedną z nielicznych firm z tak ogromnym doświadczeniem. Zapewnimy Ci dostęp do pełni naszej wiedzy, a także możliwości. A będą to na pewno transparentność w rozliczeniu firmy i nie tylko. Gwarantujemy, że żadna kontrola nam nie straszna ze strony dowolnego organu. Nasi klienci otrzymują dostęp do szerokiego spektrum usług, które ułatwią im codzienną realizację obowiązków oraz ułatwią podejmowanie decyzji biznesowych. Zapewniamy czynne wsparcie w czasie postępowań przed instytucjami kontroli publicznej i nie tylko. Dostarczamy odpowiednie zaplecze biurowe i techniczne. Zmodernizujemy prowadzenie rachunków finansowych oraz wprowadzimy własnoręczny nadzór rozliczeń. Oferujemy także staranną archiwizację. Dotyczy ona szczególnie w kwestii analiz, faktur, procedur i raportów. Ponadto przechowujemy dane w celu zachowania transparentności naszych klientów. Umożliwiamy zmniejszenie wewnętrznych struktur księgowo-kadrowych, a przez to ograniczamy wydatki do niezbędnych. Kolejnym naszym atutem jest wymiana informacji w czasie rzeczywistym. Podstawą współpracy jest aktywna komunikacja z klientem. Zapewniamy to oraz wiele innych łącznie z doradztwem. Dostęp do naszego doświadczenia pozwala prościej i szybciej dokonywać wyborów oraz kroków pod kątem biznesowym. Biuro Rachunkowe Gama. Profesjonalna księgowość.